No siema, dzisiaj zagrajmy sobie w Rivals i spróbujemy zdobyć kosę. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Nie zapomnijcie dać suba, łapki, napisać komentarz. No i jakby idziemy już na rundę. Ale chciałbym wam jeszcze podziękować za takie duże wyświetlenia, że pod filmem, który wrzuciłem 3 godziny temu od teraz, już jest 300 wyświetleń. Pod wczorajszym 200, ja nie wiem. Co jest we mnie tak ciekawego, że wy tak chcecie oglądać? No, w sumie pokazujecie, że wam się podoba. I jeszcze dzisiaj przybyło was aż 5 nowych subskrypcji. Więc sporo, spoko. Dziękuję wam wszystkim. Jest fajny świąteczny klimat w Rivals, aktualizacja świąteczna. Mi się to bardzo podoba. Nie wiem jak wam. I właśnie jak patrzyłem przed chwilą też, to aż 12 lajków było pod tamtym filmem. O, spadł. Ale fajnie, że na mapach są takie wstawki jakieś świąteczne. Mi się to jak najbardziej podoba. Będzie skakał czy nie? Nie. <clears throat> Wziął RPGa. Z kosą będzie tu jeszcze łatwiej wejść bez granata. Wow, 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 wow. Dobra. Nie trafiłem. Chyba. To ja mu heada trafiłem, to ja mam mniej HP ode mnie, ale ja spadłem niestety. Ale jakby jak to tak dalej pójdzie, to ja najpierw myślałem, no to 100 subów pójdzie długo, długo. Potem już jak tak patrzyłem, że ej, może będą gdzieś tam na przykład w lutym. A to ja patrzę, to jak tak dalej pójdzie, to nawet może będzie w tym roku, jak się postaracie, widzowie. Albo na przykład w styczniu. No w tym roku już raczej nie, ale w styczniu to już może być, jak tak patrzę. Jak tak dalej pójdzie. Nie no.
Dobra. Więc dziękuję wam jeszcze raz bardzo za to, że jesteście, za to, że oglądacie moje filmy. Ja cię! Teraz ja tam nie wchodzę. On pomoże, jeśli może, że ja tam wejdę, ja się tu gdzieś cofam. Nawet nie wszedł. Dobrze. Co on zrobił? Mi się podoba. Takie świąteczne rzeczy jakby zawsze spoko, jak są w grach. Oj, oj, oj. Nie wiem, czy się uda. Udało się. Choć mi granat nie cyknął, to się udało. Ma o wiele mniejszy level, ale jest słaby. Jak zwykle w prawym górnym rogu będziecie mieli ile razy ja wygrałem, ile razy ludzie wygrali. Czemu tak mało mu zadałem, tak się da w ogóle? Znaję tą kuszą. Zawsze albo zadawałem 75, albo ten. Albo 50. Lecimy znowu. Na sam koniec. Również. Jestem sterowiec gdzieś. Jest tu. Ale nie wskakujemy, zakończymy tą rundkę na ćwiku. Tam jest! Ja cię! Jednak nie zakończymy tego jeszcze. Dobra. Teraz się schowam pod to. Oby mnie nie znalazł. Tam jest. Czemu ja tak mało mu zadaję? Jest jakaś rzecz, co robi, że się mniej zadaje? Czy co? Ja o czymś nie wiem. Gdzie on jest tu?
Tam polos, ale strzeliłem. Dobrze, tą rundę wygrałem ja. Czemu mi to nie zaliczyło? Dobra, lecimy do kolejnej rundy. Widzowie, tak w ogóle to znowu będzie ten sam typ. <clears throat> Bierzemy znowu budowę. Dobra, no nie ma niestety budowy. Coś ja chciałem powiedzieć chyba? Nie wiem. O, tu też jest ładnie świątecznie. Nie. Lecimy. Dobra. Co on robi? Muszę go znaleźć i zapobiec temu, żeby on się wywalał. Niech on ze mną stoczy pojedynek. O. No chodź tu. Ojej. No nie, no teraz już muszę stąd iść. Czemu on ma dwa granaty? Jeden taki, a drugi ognisty. Nie da się tam wejść. O co chodzi? Czy co to jest? Teraz się schowam, teraz się nie dam. Gdzieś w rogu jakimś. Będę snajpił. A co mi? Szkodzi. No nie. Ja cię. Czemu ja tak szybko puściłem? Bo ja zużył.
Ja się ruszam. Ja wiem, kiedy ja się ruszę i gdzie. Więc wiem, pod jakim kątem będę i jak go mogę walnąć. A on tego nie wie. Aha, ja go nie widziałem. Dobra, jak ty masz tamtą broń, to ja biorę to. Co teraz, typku? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Da się tu wejść? Da, okej. Dobrze. To ja on pewnie weźmie inną, to ja wezmę tą, co miałem. Na samym początku. No jak? Dało się łatwo przewidzieć. Czemu ja w ogóle sztyletów nie używam? Ej. Dobrze, lecimy. Tu jesteś. Jak ma RPG, to trzeba jak najdalej. Bo im dalej. Bo to leci wolno pocisk od tego. Więc będę mógł zauważyć go i go uniknąć. Chyba że on się będzie tylko tym podbijał. Ale lagi. On ma chyba je. A damy mu fory.
Hedzik na sam koniec musiał wlecieć. Teraz się powinno liczyć. No i się liczy. Dobrze, widzę, lecimy z kolejną rundą. Dobra, typ ma całkiem, całkiem wysoki level. Dwukrotnie wyższy od mojego. Jak zna sztuczkę, to pewnie tam wejdzie. Więc ja się ustawię. Nie wchodzi. Może ma inną taktykę. Dobrze, sztyletami go rozwaliliśmy. I hopa, hopa, no nie. Wchodzi tam? Nie. No to ja sobie pozwolę tam wejść. Jak on nie chce, to ja chcę. Dead. Ma takiego skina jakiegoś nubeczka. Wziął też sztylety? Dobrze, wyeliminowany. Lecimy na dźwig. <clears throat> Pobawimy się z nim trochę. Wchodzić na ten, na sterowiec? Nie wiem. Może sobie wejdziemy potem. Na albo dwa hedziki. Nie udało się heada. Chociaż można zakończyć rundę na tym nastajowcu. I tak chyba zrobię. Wchodzimy. Z miłą chęcią tutaj rundkę skończę.
Albo pięścią. Chodź. Pięścią. Pięścią muszę rundę zakończyć. Dobrze. <clears throat> Nie wiem, czy już wspominałem, ale odcinek chcę zakończyć, jak zdobędziemy kosę. To wtedy się odcineczek skończy, bo to jest cel na dzisiejszy odcinek. O ty! To ja mogę dednąć. To ja mogę dednąć, jak mnie trafi, ale mnie nie trafił. Mam szansę jeszcze. A może znerfili tą kuszę. Dlatego tak mało bije w tym update'cie. A on wali łukiem, ja myślałem, że to jest kusza najpierw. Dobrze. Idziemy. Nie head, tylko strzał normalnie. Trafiłem w go. Oh no. Dobra, sztylety. Ta ja trzeba to zakończyć sztyletami. Bierzemy sztylety w łapy i sztyletami go rozwalamy. Dadaj. Nie dam ci jeszcze jednej rundy w tej partii wygrać. On ma tą medstone. Może to właśnie robi, że mi zadaje. No. Albo jest taka opcja też, że znerfili tą kuszę, jeszcze tyle samo. Nie no. Zbyt dobrze mu idzie. Tak nie może być. Czemu on tyle zadaje?
Nie! Mogłem sobie nie żartować. Jeny. Dobrze, widzowie, lecimy z kolejną rundą. Moja mapa będzie. No w ogóle ja jakoś to robię. Jeśli chcecie, to wam powiem jak. Że prawie zawsze jest moja mapa. Najpierw tak sobie orobiłem, a potem zauważyłem, że dzięki temu często jest moja mapa. Więc chyba to działa. Dead. Pewnie skoczy. No a jak? Teraz będzie próbował tam wejść, nie? Czy nie? Nie, no to 1, 2, 3. I wchodzimy. Nie ma go tam, nie ma, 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 nie ma. Ma wodę na pustyni. Prawie. Dobrze. Nie dead! Ale zajadę, nie? Dead. Bro. Co bro? Co bro? Co ziomku? Nie. Dobrze. To ja tam nie wchodzę. O, ja ci jakoś trafiłem! Beczka, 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 beczka mocy! Sam sobie zaszkodziłem beczką. No nie no. Aha. Sam się nim rozwaliłem. Nie no. Zmiana. Taki sam team jak on ma. Dobrze. Udało się. Lecimy dalej.
Próbuję tam wejść. No, widać, nie oglądał mojego poradnika, to nie wie. Gdyby tylko oglądał, to by wiedział. Ale że nie oglądał, to nie wie. Wystarczyłoby mi oglądać i byś mnie typko pokonał. Wystarczyło zobaczyć moje filmiki z poradami. Jakieś shorts albo coś, byś był od razu o wiele lepszy. Co on ma za broń, że tyle bije? Co to jest? Dziwny to ma dźwięk, taki ty, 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 ty. Dobrze. Wygrana. Lecimy do kolejnej rundy. No bo widzowie, ta runda, jak ją wygramy, to będzie ostatnia w tym odcinku. Więc musimy ją wygrać. Oby się udało. Trzeba uwierzyć w siebie. O, ładnie poleciał. Chociaż nie no. Może nie będzie to nawet tą ostatnią. Jak przez to, że on się wywalił. Ale head! Nie, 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 nie! Ajajajajaj. Kici, kici miał, kici miał. Kici, kici miał. Nie, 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 nie. Uff. Nie no. Dobrze. Nie. No bo ja teraz tam nie wchodzę. On się zdziwi. I co?
On pomyślał, że już wskoczyłem. Możliwe. Tak pomyślał sobie, wiedziałem. Przewidziałem to, że tak pomyśli. Przez tego granata. A tu proszę, niespodzianka. I pokonałem go, już nie wchodzę tam. Jeszcze go raz mogę podpuścić. Może jeszcze się na to nabierze, że jak w poprzednim razem. Nie. Tym razem się nie nabrał. Chyba. Dobrze! Nawet mogę to wysadzić. No zobaczymy, czy on by tam wskoczył. Dead. Dobrze. Nie no, będzie. Będzie kosa. Oby była. Dawaj. Dobrze! Wow! 8 kluczy. Dobrze. Kupujemy kosę. Uwaga. Cyk. Dobrze, widzowie, mam nadzieję, że taki film wam się spodobał. Nie zapomnijcie, jak mówiłem na wstępie, dać suba, łapki, komentarz, napiszcie #kosa. No i widzimy się w kolejnym filmie.